Siemanko, dzisiaj, tak jak obiecałem, vlog krótki z wypadu na mecz Walencji z Barceloną w ćwierćfinale Pucharu Króla. Idę sobie właśnie jeszcze na krótkie spotkanie przed samym meczem. No ale dzisiaj opowiem Wam przede wszystkim, jak w łatwy sposób dostać bilety na wyjazdowe mecze Barcelony. Sam nie spodziewałem się, że to jest tak proste i tak przyjemny proces. Więc zapraszam, ale najpierw zobaczcie sobie poranek, wyjście pociacha, spacerek z psem, bieg po parku, bo same pozytywne rzeczy, więc zaraz się widzimy.
Słuchajcie, nie ukrywam, że to miało wyglądać inaczej, ale pod wpływem swoich przeżyć, doświadczeń na, na bazie tego wyjazdu stwierdziłem, że ten materiał będzie nieco inny. Oczywiście powiem wam i to, co sądzę o meczu i tak dalej, ale najważniejsze, troszeczkę zakochałem się w meczach wyjazdowych Barcelony. Ja miałem takie przeświadczenie, wiecie, że to, co się dzieje na wyjazdach, troszeczkę pewnie przez to, co, czego się doświadczało w polskiej piłce i tak dalej, jakie są nawyki, jak się wchodzi na mecze, na stadion, jakie to jest doświadczenie, było to dla mnie zawsze uciążliwe, raczej unikałem tego, a teraz nie wiem, czy nie zamieni się w kibica, który nie będzie dążył do y, uczestnictwa w meczach wyjazdowych, bo to jest fantastyczny rodzaj turystyki. Wejścia na mecz są łatwe, szybkie i przyjemne. Ale zanim wam opowiem o tych wszystkich wrażeniach, przed meczem, tak jak też mówiłem na kanale, spodziewałem się, że mecz na Mestalla będzie trudniejszy. Zresztą pogadaliśmy też z chłopakami, nie tylko kibicami Barcelony, którzy byli na tym meczu i zobaczcie, jak oni też typowali te spotkania.
Spotkaliśmy przypadkowych kibiców. Eee, komu kibicujesz?
Widzewowi Łódź, najlepszemu klubowi w Polsce.
Lech Poznań.
<laughs> Ale jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o piłkę zagraniczną, uwaga.
Manchester City.
A zagraniczna piłka?
Yy, zagraniczna piłka Chelsea.
Barcelona.
Od razu widać, że złe decyzje życiowe, ale lepiej niż United.
Nie no, w top cztery, top cztery, żeby było, jest najważniejsze, żeby była Liga Mistrzów.
Jest w zasięgu jeszcze chyba. Także jak szukaliście archeologii, wykopki, gdzie są kibice City? Są.
I to więcej niż dwanaście lat.
Proszę bardzo, widzicie? Da się, da się. Będzie top cztery na koniec?
Będzie, top dwa będzie nawet.
A w Lidze Mistrzów Real przejdziecie?
Liga Mistrzów, przejdziemy, wygramy. Tak, zawsze Real słabo grał, to teraz City słabo gra i wygra.
Jaki dzisiaj wynik? Jak to widzisz?
Dzisiaj będą dogrywki i Barcelona wygra po dogrywkach.
Tak, z cztery dwa dla Barcelony będzie.
O, i ja tego, ten wynik też bym chętnie poprosił.
Z racji tego, że jestem, to obstawiam, że będzie zero zero, że będzie mało bramek. Bo ostatnio było piątka była, więc teraz tyle aż nie będzie. I będą rzuty karne i Szczęsny, no Szczęsny uratuje Barcelonę i będzie awans.
Natomiast mój typ na koniec, powiem dwa do jednego dla Barcelony, ale wolę twój. Naprawdę mam nadzieję, że panowie się mylą. Dobrego meczyku.
Dzięki.
Z drugiej strony, jak mamy o dwudziestej pierwszej trzydzieści mecz, jeszcze karne, to chyba wolę jednak
No właśnie pod ciebie to by było typowanie.
wspaniale. Dziękuję bardzo.
No, sam mecz króciutko, bo tu się nie ma co rozwodzić. W pięciu punktach. Teraz to opracowałem, będę szł na bieżąco. Po pierwsze, najważniejsza rzecz, pewne zwycięstwo i pewny awans najmniejszym nakładem sił. To jest numer jeden, bo słuchajcie, jak się oglądało ten mecz z wysokości trybun, ale przypuszczam, że w telewizji tak samo, to widać było, że zwłaszcza już ta druga część spotkania, to nie tylko była pełna kontrola meczu, ale odpoczynek. Ci ludzie, oczywiście zdarzało się Barcelonie włączyć pressing, naciskać i tak dalej, ale w dużej mierze oni po prostu odpoczywali, chillowali, chillowali, no w cudzysłowie, wiecie, to było tak bardziej wyglądało jakieś rozbieganie, jakiś sparring momentami. To jest fantastyczna wiadomość, że jest pewny awans najmniejszym nakładem sił. Drugi punkt lekko powiązany to są zmiany. Odpoczywał Robert Lewandowski, Ferran Torres na swojej ziemi, no kapitalny mecz, nie ma co mówić, hat-trick ustrzelony, ale też szybkie zmiany, Cubarsiego chociażby, wraca do gry Inigo Martinez yy, i już cieszy mordeczkę. Zmieniony Koundé, zmieniony Rafinha, zmieniony Pedri, najważniejsze elementy szybko zostały zmieniane, więc tak jak mówię, zwłaszcza w meczu, w którym to polowanie na kości może być duże, fantastyczny atut. Trzy, właśnie brak kontuzji, brak jakichkolwiek urazów, zawodnicy raczej wracają niż odchodzą, więc kadra zaczyna wyglądać naprawdę dobrze pod kątem możliwości Hansiego Flicka. Nie chciałbym tego klątwić, bo ja wiem, że niektórzy ci piłkarze to mają zdrowie, jakie mają, ale jednak liczę, że uda się to w mniej więcej dobrej dyspozycji przetrzymać. Punkt czwarty to będzie Wojciech Szczęsny, moi drodzy. Być może nie miał znowu dużo pracy, ale jedna fantastyczna parada po strzale z dystansu i ciekawostka. Trybuny od razu zareagowały. Szczęsny, Szczęsny, ale też ma swoją przyśpiewkę na trybunach. Szczęsny Fumador, Szczęsny Fumador, Szczęsny Fumador, czyli Szczęsny Palacz. Zajebiste. I śpiewali to wczoraj, nie wiem, z pięć, osiem razy, więc dla mnie serduszko, serduszko mi się cieszy, jak się słyszy takie rzeczy, to jest naprawdę mega pozytywna rzecz. I piąta sprawa, naprawdę szkoda mi jest tej Walencji. Ja nie wyobrażam sobie troszeczkę ligi bez Walencji, to jest wspaniałe miasto, świetny klub, tylko w rękach ludzi, którzy niekoniecznie na ten moment ogarniają co i jak. I jest jak jest. Bardzo trzymam kciuki, żeby oni zostali. Wiem, że fani Realu pewnie mają inne podejście. Nawet wczoraj cała ta trybuna Barcelony, a segunda, ale też śpiewała, ale ja tego nie czuję. Ja naprawdę chciałbym, żeby to raczej te najlepsze kluby były, niż te, które są, wiecie, Takie, o, tak delikatnie rzecz y, ujmując. Więc to jest słowem wstępu. A teraz przechodzimy do tego, że pokażę wam mniej więcej, jak wyglądał klimat na meczu wyjazdowo, jak się siedzi na trybunie, a później powiem wam, jak w prosty sposób można ogarniać sobie wyjazdy, bo to jest coś naprawdę rewelacyjnego.
Tak jest! Tak jest! Leki! No! Ja! Gol! Boti, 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 madridista kilo boti! Boti, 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 madridista kilo boti! Aj! Gol! Tak jest! Tak jest! Uhu! Si da sud o dal nord, ara estem d'acord, estem d'acord, una bandera és doncs germana, blaugrana al vent, un crit valent, tenim un nom alçat tothom, Barça, Barça, Barça!
Słuchajcie, zanim wam powiem, jak to sobie ogarniać, atmosfera na tym meczu, tak jak powiedziałem, no Barcelona zdominowała również kibicowsko, dlatego że o ile ta trybuna kibicowska, jeżeli chodzi o Walencję, ona tam na początku zaczęła, oni wyszli, już ich w połowie meczu nie było. Oni wyszli, ja to nie dziwi mnie, bo często widuję kibiców wychodzących ze stadionu w trakcie meczu, ale żeby kibicowska trybuna wyszła, to tam już się musi dziać naprawdę kolorowo, nie? Więc Barcelona w pewnym momencie bawiliśmy się w taki sposób, że jak Walencja podawała kilka razy piłkę, to było ole, ole, no po prostu kibicowaliśmy Walencji. No takie trollowanie mega po prostu z punktu widzenia trybuny. I teraz tak, co jest najpiękniejsze w tych wyjazdowych meczach? Po pierwsze, to czego się najbardziej właśnie bałem, miałem takie przyzwyczajenia, przeświadczenia, że to wejście na stadion, no to to będzie, wiesz, tu jakieś kordony, tu jakoś trzeba to w grupie wchodzić, a jak nie wejdziesz, będziesz stał tam godzinę, zanim cię wpuszczą na stadion. Słuchajcie, przybyliśmy na mecz dziesięć minut chyba przed czasem, dziesięć, max piętnaście i po prostu z ulicy, jakbym wchodził na normalną bramkę jako gospodarz. W sensie jako kibic gospodarzy. Stała sobie policja, normalne bramki, chodzisz w tych koszuleczkach, w barwach obok stadionu bez problemu, żadnych kordonów, żadnego trzepania. Jedyne co, to z dowodziku sprawdzone, czy dane się zgadzają, bo rzeczywiście to, to sprawdzają na trybunie gości o wiele bardziej skrupulatnie niż gospodarzy, gdzie praktycznie w ogóle tego nie sprawdzają. Yy, I tyle. I wlazłem, kontrola, mówię, tyle co dowód sprawdzili, koniec. Koniec w ogóle procedury. Jedyny, to co rzeczywiście miałem złe wspomnienia też, to to się i w Hiszpanii sprawdziło, chociaż Michał Gajdek, z którym też miałem przyjemność oglądać ten mecz z jego ko- kolegą, powiedział, że rzadko się zdarza, że, żeby aż tak piętnaście dwadzieścia minut trzymali po meczu. No akurat się wczoraj zdarzyło, no ale też w tym czasie trybuna się bawiła, bo oglądaliśmy, jak rozbieganie sobie robi Dani Olmo i tak dalej, więc nie ma problemu. Natomiast jak to ogarnąć? Słuchajcie, ja zapisałem się do Penyi Łódź. Penia Łódź, każdy może się zapisać. Co jest ważne, wrzucam wam linki w opisie. To nie jest żaden komunikat sponsorowany, chłopaki nawet pewnie nie wiedzą, że to robię, ale to jest genialne rozwiązanie, już wam mówię dlaczego. Macie tam krok po kroku instrukcję, jak się zapisać. Składka roczka, roczna wynosi sto złotych. I teraz z tych stu złotych W pierwszym roku dostajecie darmowe wejście do Muzeum Barcelony na Camp Nou, dziesięć procent zniżki w zakupach online na sklepie. Więc umówmy się, że te sto złotych to wam się zwraca, pewnie z nawiązką zależy, czy coś sobie jeszcze kupicie za te dziesięć procent zniżki, czy nie. Ale w tej cenie, jak już jesteście oficjalnie penistą, rejestrujecie się na stronie Barcelony, podajecie właśnie swoje dane, możecie aplikować o bilety wyjazdowe. I teraz tak, jak właśnie kumple byli na meczu Walencji na trybunie gospodarzy, bo dużo kibiców też tak jeździ, ja tak zawsze jeździłem, ale już się to skończyło właśnie od wczoraj. To kupujesz normalną wejściówkę. Płacili osiemdziesiąt pięć euro za miejsca, które dupy nie urywały, mówiąc wprost, a jakbyś chciał za takie, co dupy urywają, to ze sto sześćdziesiąt euro. My na trybunie gości zapłaciliśmy trzydzieści euro za wejściówkę. I teraz oczywiście nie masz zawsze gwarancji, że tę wejściówkę dostaniesz, bo na przykład na klasyk, no to jest losowanie i tak dalej, i wiadomo, że i też cena jest inna, nie? Na, żeby była jasność. Pewnie na Atletico trudniej, ale z tego, co rozmawiałem z Michałem, naprawdę te bilety się łatwo dostaje stosunkowo. Więc na zdecydowaną większość meczów po prostu sobie dostajesz te, te, tę wejściówkę. Dzień wcześniej musieliśmy, znaczy nie, tego samego dnia, przepraszam, podejść do hotelu, gdzie rozdawali bilety, nie? Podajesz imię, nazwisko, znowu też biorą twój dowód, czy to jesteś ty, tak, to jesteś ty, trzymają to twój bilet. Po prostu upewniają się, że nie oddasz tego biletu, nikomu nie sprzedasz. I to jest, moi drodzy, dla mnie coś genialnego. I ja mam zamiar teraz uczestniczyć o wiele częściej, bo nie ukrywam, trochę mnie znudziło już, no, atmosfera na Montjuic to już jest w ogóle dramat. W ogóle ja nie mam chęci, ja nie mam takiego oparcia o polecę sobie na, pojadę na meczyk Barcelony, czy polecę jak będę w Polsce. Nie mam tego, w ogóle to u mnie nie istnieje. Pewnie jak nowy Camp Nou się pojawi, to tak, z ciekawości znowu parę razy człowiek będzie chciał zobaczyć. A tutaj każdy stadion z perspektywy trybuny gości to jest świetne doświadczenie, zobaczenie nowego miasta, dobra cena za taki meczyk i właśnie rewelacyjna atmosfera na trybunach. Nie ma czegoś takiego, że jest tam jakaś hamuwa. No pewnie, że Walencja cisnęła nam, my trochę im, ale w taki sposób, nawet jak widzicie na tych przebitkach, że nawet jak tam się spruli do kibiców Barcelony, którzy siedzieli na ich trybunach, to zaraz wchodzą stewardzi, mówią: morda, proszę się uspokoić, tutaj nie ma żadnych afer. Jak tam jakiś dziadek się pultał na trybunie mocno, tam naprawdę z dziesięć minut coś tam się sadził, no aż dziwne, to przyszła po niego kordon policji i go kulturalnie wyprowadziło ze stadionu. Po mieście tak, w, pa- w pubie przed meczem tak, zero krzywych akcji. I tak naprawdę Michał opowiadał, że jedyną krzywą akcję to mieli w Neapolu, jak dwunastolatki jeździli wokół nich na skuterkach i krzyczeli puta barca, więc umówmy się, w Neapolu to i tak ja bym nie chodził w koszulce Barcelony, zakładam, bo jednak to miasto mi się kojarzy niespecjalnie z miejscówką, gdzie bym sobie pozwalał na jakiekolwiek wyskoki. Ja jestem mega ostrożny w takich tematach, ale jeżeli w Neapolu to było najgorsze, co ich spotkało, to umówmy się, to są zupełnie inne realia, nie? Więc ja jestem naprawdę zachwycony. Polecam, jeżeli, mówię, planujecie jakiś wyjazd do Hiszpanii, akurat Barcelona gra tam mecz, to są śmieszne koszty. sto złotych za, za tą penię, Około trzydzieści euro za bilet, chociaż pewnie to też się jakoś może różnić. Chociaż jak na, jak na taki mecz było trzydzieści euro, to wątpię, żeby to było jakoś specjalnie drożej. E, a i wam się to i tak zwraca później z tego, e, z tego muzeum czy z tych zakupów. Gardło mam trochę zdarte, no bo wiadomo, pokrzyczeliśmy co nieco. Fajnie poznajesz nowe przyśpiewki, bo ja tych przyśpiewek to znałem, nie wiem, no raz, dwa, trzy plus hymn, a fajne, wiesz, właśnie super, że miałem okazję być też z Michałem, bo on no zna te przyśpiewki, poopowiadał, że fajna przyśpiewka na Espanyol na przykład, taka w skrócie, że no, żeby w ogóle wygrać ligę, to musieliście spaść do drugiej, nie? Tego typu przyśpiewki, więc jest ciekawie, jest fajnie, bardzo mi się to spodobało. Pewnie wynik też swoje zrobił, nie oszukujmy się, ale ogólne doświadczenie bardzo pozytywne. Zostałem fano, fanem meczów wyjazdowych, nowa zajawka piłkarska, nawet w tym wieku można znaleźć sobie nową zajawkę piłkarską, więc będę szukał jeszcze pewnie w tym sezonie jakichś możliwości wypadu. Piękne dzięki. Dawajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało. Jutro oglądamy potężne derby Madrytu, Real Madryt, Atletico. Oczywiście w niedzielę będzie live z Barcelony, więc wracamy do normalnych live'ów. Ja już dzisiaj jadę z powrotem na kemping, ale Walencję uwielbiam. Naprawdę świetne miasto, fantastyczne miasto. Uwielbiam tu wracać i cieszę się, że jest rzut beretem, bo jeszcze na pewno będąc tutaj wrócę, wiem, chociażby wtedy, kiedy rodzice do nas wpadają, będzie okazja się pojawić. Dzięki, widzimy się w komentarzach. Piąteczka.